Mam na imię Alicja i od października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku choruję na nowotwór złośliwy jajnika w czwartym stadium. Przeszłam już dziewięć chemioterapii i bardzo ciężką operację. Jestem mamą trzech cudownych dziewczynek i choć miewam bardzo ciężkie chwile, bo wiem, że przede mną jeszcze długie leczenie, to wiem, że y, życie jest piękne i ja mam dla kogo żyć. Dlatego warto o to życie zawalczyć. Mam cudownego konia o imieniu Elcia, do którego jeżdżę, gdy tylko mam y, siłę i ochotę się poprzytulać, oraz małego psiaka o imieniu Gucio, który też przychodzi do mnie się poprzywitać, gdy jestem po chemioterapii. Także w tych ciężkich chwilach są też chwile fajne, miłe, przyjemne. Y, Trzeba jednak pamiętać, że taka choroba nowotworowa to nie jest bajka i gdy bywa trudno, to ważne jest, aby mieć wsparcie w rodzinie, w przyjaciołach, czy chociażby w takich zwierzętach, z którymi można zbudować fajną relację. Nie bójcie się prosić o pomoc. Są różnego rodzaju fundacje, które też chętnie e, wesprą, e, które pomogą w założeniu zbiórki. I jest wiele osób, którzy chętnie na tą zbiórkę wpłacą pieniądze, aby pomóc Wam w leczeniu. Także nie bójcie się prosić o pomoc i walczcie o siebie. Podzielcie się swoją historią w komentarzu, a ja pozdrawiam Was z zachodu słońca w Darłówku.